Z kim ty tam tak piszesz? Stara, no z nikim, no daj spokój. Stara, pokaż. Ja ci nie zaglądam w telefon, co? Jezu, dobra, dobra, już nie pytam, no. W ogóle, stara, wpadasz do mnie jutro? Będzie jakaś impreza rodzinna, generalnie nudy. A kto tam będzie? Ciocia Ola, wujek Marek, babcia Henia no i mój brat. Pewnie, że będę. Hej, stara, jak wyglądam? Mega pięknie wyglądasz, ale ty potem gdzieś idziesz jeszcze? Ciekawe, czy skumają. Na pewno nie. Ej, a może po prostu powiedzmy im?
Proszę, proszę.
Nie, myszko, to jeszcze nie jest ten moment.
Oskarku, a zdradzisz babci, czy ty masz jakąś dziewczynę?
Ja? Nie.
O, a ta Weroniczka, co tydzień temu u nas była taka miła, taka ładna.
Jaka znowu Weronika?
Werka.
Musiałaś pomylić z koleżanką Oliwii.
O, masz ci los. A ta Ania, co wczoraj przyprowadziłeś? No takie uprzejme dziewczę.
Ania, bardzo ładna.
Andrzej.
Ania, babciu, ale to 2 lata temu.
Poczekaj, bo to nie koniec jeszcze ta.
Babciu, skończ.